A prawko na y, auto zdałeś za pierwszym? O Jezu, widzicie, pierwsze szkody.
Pierwsze straty.
A miałaś prawko wtedy?
Loko. I podał mój numer i
Co ty gadasz?
A pamiętam, pa widziałem ten jakiś odcinek.
musiałam, i musiałam zmienić numer.
Hejka widzowie, dzisiaj będę uczyć guwerową jeździć na jednym kole, a więc jesteśmy w Jeleniej Górze.
Jak widać, piękne góry.
Po drodze tutaj była taka sytuacja, że zobaczyliśmy motocyklistę przy autostradzie, zatrzymaliśmy się, bo pomyśleliśmy, że może mu jakoś będziemy mogli pomóc. Niestety pękł mu łańcuch.
Pamiętajcie widzowie, warto się zawsze zatrzymywać, jak jest jakiś motocyklista, albo nawet no nie tylko motocyklista, i pomagać, bo zawsze może się udać pomóc.
A co się stało, Grzechu?
No wypadła tylko spinka i łańcuch po prostu się rozszczepił. Dobrze, że, bo wiele widziałem takich przypadków, że łańcuch strzela i rozwala komuś nogę, ale tu na szczęście obyło się tylko w stratach materialnych.
Ale no, było pięknie. A my teraz zabieramy się za rozpakowywanie motorku.
Ale tu towaru.
Full sprinter.
Tu baterie, baterie na zapas, oleje tutaj do elektryków, do silnika, żebyśmy zmieniali tam, bo tam trzeba co chyba, co chyba co dwie godziny zmieniać olej w tym elektryku, bo...
W elektryku tak. Wiedzieliście, że można zarabiać grając w gry? Bo okazuje się, że można. Wchodzicie na platformę FREECASH, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka i dzięki niej możecie zarabiać, rozwiązując ankiety i grając w proste gry. Ja akurat wybrałam grę Dice Dreams, bo akurat taki rodzaj gier lubię, ale wy możecie wybrać jaką tylko chcecie, bo wybór jest naprawdę duży. Możecie wybierać spośród dużej ilości zadań, które oferuje dana gra i zarabiać. Na przykład w Dice Dreams codziennie dostajecie czterdzieści trzy grosze, wystarczy, że odpalicie grę i możecie robić to kilka razy dziennie. Ale da się też zarobić więcej. Na przykład za ukończenie siedemdziesiątego Królestwa w przeciągu dwudziestu dni dostajecie pięćdziesiąt osiem złotych. Pieniądze możecie wypłacić za pomocą PayPala, krypto czy Google Play. Platforma jest naprawdę godna polecenia, co potwierdza bardzo dobra opinia na Trustpilocie. Jeśli chcielibyście spróbować, to klikając w link w opisie możecie pobrać grę. Rejestrując się z moim kodem bowi dostajecie pięć dolarów na start. Także wbijajcie i sprawdzajcie. Link do pobrania macie w opisie. Nadjeżdża! Patrzcie, zamrugała nawet. Ale się prezentuje furka. Czy ona jest na to gotowa?
Jak myślicie?
Boże. Dzień dobry, witam w Jeleniej Górze.
<laughs> Witamy serdecznie.
Lekkie spóźnienie, musiałam kota nakarmić, dobra?
<laughs> Nie ma, nie ma problemu. I co, boisz się trochę, czy...
No, jak ja na Surronie się wywaliłam, bo się lekko pomyliłam.
W sensie dałeś za dużo gazu?
No, gaz, hamulec, lekki szczegół.
Tak?
I w błocie byłam, weź, z Jakubem podróż. Nigdy więcej.
Daję ci ochraniacze, żebyś trochę bezpiecznie się czuła.
O Jezu. Jakie sztywne.
No to dobrze.
Żeby było bezpieczeństwo.
Bie- bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, widzowie.
Kurde. O, gumki nie wzięłam, zapomniałam wziąć gumki. Ja się spieszyłam do ciebie.
Ja powiem ci, że też mogę jej nie mieć. To jest prawa, prawa noga.
Gumek nie masz?
Zależy jakich. Nie no, nie mam gumek do włosów.
A jakie ma? A, a jakie masz?
<laughs> No właśnie, tak kropki połączyłam.
Do żucia się znajdą na pewno.
Nie, nie, nie mam żadnych, powiem wam szczerze, nie mam żadnych gumek.
Jak to funkcjonuje?
E, ja ci to za- ja ci to zrobię, no.
No.
W sumie zapomniałam o tym, że to jest takie...
Świeżaka wzięłaś.
Tak, no. <laughs> Rozumiem, że nigdy nie jeździłaś na motorku z biegami.
Nie, nie, nie.
No, no to będziesz miała swoją pierwszą szansę.
Ale zawsze marzyłaś o tym podobno.
Tak, no. Marzyłam się porysować w niedzielę.
<laughs> Nie, tak chyba nie będzie aż. Widzowie, patrzcie tutaj. Często pytacie się, ile ja mam centymetrów wzrostu. A patrzcie tutaj. Widzicie to?
Ile masz centymetrów?
Ja mam metr sześćdziesiąt cztery.
Stańcie tyłem, stańcie tyłem.
Tak?
No.
O kurde, to jest pół głowy.
Tylko dziesięć centymetrów.
Trzy aż dziesięć centymetrów.
Czyli jednak sto pięćdziesiąt cztery.
Dobra, dobra.
<laughs> Bo wcześniej Julka mówiła, że sto pięćdziesiąt siedem może już jest. Trzymaj jeszcze rękawiczki.
Całe wdzianko.
No, i też masz.
Podobno nawet brat cię tak nie ubiera, jak ci daje jeździć.
<laughs>
Nie dba tak o ciebie jak my.
No właśnie. Jezu, czuję się jak takie dziecko, co by szło na czterech kółkach w rowerze.
No to będzie trochę bardziej ekstremalne niż uczenie się na czterech kółkach w rowerze jeździć.
No.
Ale może, może będzie dobrze. To zacznijmy może po prostu od jazdy. Bo są biegi i hamulec.
Mhm. A będziesz ze mną? Proszę.
Czy będę jeździć z tobą?
No, tutaj sobie siądziemy razem.
Dobra, no okej, usiądź pierwsza w takim razie.
O Boże.
Ja ci pokażę. <laughs> Usiądę z tobą, no. I patrz tutaj. Tutaj masz kluczyk. E, ten przycisk ma być w dół. Dobra, klikamy przycisk. Masz tu biegi. Popatrz, tutaj są biegi.
Gdzie?
Musisz dać nogi na stopki.
O tutaj.
I daj w dół. No i teraz już do...
O, od, ra od, ra od razu wiedziała jak.
Co nie?
Wbiłaś pierwszy bieg. A i tak nigdy nikogo nie uczyłam jeździć. <laughs>
No to chyba nie mam.
Dobra, to, to była taka szybka przejażdżka.
O ja pierniczę.
Patrz teraz. Masz jedynkę wbitą, no nie? Do góry jest dwójka, a pomiędzy jedynką a dwójką jest luz. Tu masz sprzęgło, hamulec przedni i tam jest hamulec nożny. Oto.
<laughs> No dobra, to jest bardziej skomplikowane niż surron, zdaję sobie z tego sprawę.
Co?
Ale to Honda jest bardzo taka, wiesz, ona jest taka delikatna. Ona nie będzie cię szarpała jakoś.
To była ekscytująca przejażdżka, przepraszam.
<laughs> No ja zdaję sobie z tego sprawę. Sprzęgło wciskasz, patrz. Wciskasz sprzęgło, dajesz bieg w dół i później delikatnie popuszczasz sprzęgło i dodajesz delikatnie gazu i jedziesz. Ja będę obok ciebie. Tylko najpierw odpal sobie. O. Sprzęgło.
Okej.
Ten bieg w dół.
W dół.
Tak, no.
Jest?
Dokładnie. I teraz jak popuszczasz sprzęgło, on zacznie ruszać i ty dodajesz gazu delikatnie.
Okej. O.
O, no, no.
Kurde, za pierwszym razem. O!
O!
Na koło daje!
Idzie jak zła.
I co? Sprzęgło hamulec. Tak.
Sprzęgło, hamulec, no. Wciśnij całkowicie sprzęgło. No. Git.
Pięknie.
Zajebiście. Możesz go wyłączyć. O, tutaj jest wyłącznik. Okej. Git.
O ja pięczę.
Jak wrażenia?
No właśnie, bo to pierwsza przejażdżka.
No.
Zmęczyłam się. Tak mi wszystko tutaj drgało. To tyle? To tyle, proszę.
<laughs> Nie, nie, właśnie nie.
Nie, po tobie widać, że już chciałeś na koło stawiać, więc wiesz.
Ale już zmieniłaś bieg, no nie?
Tak? To było chyba strzelenie ze sprzęgła, a nie zmiana biegu.
No, a tak się, tak się właśnie stawia na koło.
O ja pierniczę.
<laughs>
To stawiajcie.
Ale zmieniłaś bieg, no nie?
No, no, to w górę dwójka, nie?
No.
Tak.
I to jest twój pierwszy raz na takim spalinowym?
Aha.
No, no to nie jest źle chyba, co?
No.
Nie zgasł ci nawet przy...
Aż dziwne, właśnie auta mi zawsze gasną, a tutaj?
A prawko na y, auto zdałeś za pierwszym?
Tak, tak, no co ty, no co ty, ja?
No właśnie. Widać, że tutaj jest benzyna we krwi, widzowie.
Nie to co u brata, tylko ten prąd.
No, no.
<laughs> Teraz to ci się udało, Grzechu, to ci się udało, muszę przyznać.
To przynajmniej brzmi.
Ej, dobra, zawrócę ci jeszcze raz i może jeszcze raz sobie tak przejedź.
Możemy. Ja chyba wolę autem jeździć w manualu.
No.
Motor w manualu, o co tutaj chodzi?
No ciężko.
No, ogólnie mogę ci, mogę ci powiedzieć, że ciężko takie w automacie.
Automatyczne.
Tak? A weź tym jeździ po jakichś hopach. W życiu.
No. Dobra, wsiadaj.
Ja pier...
Spodoba ci się.
<laughs> Ja wolę auta, wiesz?
Spodoba ci się, no. Wiem, no. I teraz sprzęgło, jedynka w dół. I wiesz.
O ja pierdolę.
Popuszczaj y, sprzęgło i delikatnie gaz.
Okej, okej.
Pięknie.
A, tak. Ty, jaka ja dobra jestem.
Pięknie. Scenkę byś zrobiła nawet.
I teraz wbij dwójkę. Sprzęgło i dwa do góry.
O!
O!
On przejedzie i zawrócisz. No, próbuj.
Jak coś, to wciskaj po prostu sprzęgło.
No, super! Dwójka! Wow! Robił już pierwsze podrygi do jazdy na kole, widzowie.
Manetkę, manetkę ma zaciętą gazu.
Strzela ze sprzęgła! Ale idzie. Sigma, Julka. Dobra, ale już się chyba trochę oswoiłaś. Czy nie? Jeszcze nie?
O.
Uuu!
O, pierwsze zgaśnięcie.
Pro, proszę nie wyliczać, tak?
Widzowie. <laughs>
Boże.
Bo widać, że to męczące.
Boże. Z trzy razy paznokcie. Patrz, złamałam paznokcie, tak już nie myślałam.
Serio?
Wczoraj robiłam. Tak poczułam, jak strzela.
O nie, pokaż.
O.
O Jezu, widzicie, pierwsze szkody.
Pierwsze straty.
No.
Możesz sobie puścić gaz, jak on zwalnia, wcisnąć sprzęgło, wbić bieg, puścić sprzęgło, dodać gazu.
Ja pierniczę, jak jakiś w sudoku.
<laughs>
No, daj gazu, teraz puść.
Tak, no. I wtedy jak tak zrobisz, to cię nie będzie szarpało na koło.
Wiesz, możesz po prostu...
Nie no, jestem zdruzgotana.
Czemu?
Tak mi na dudni tutaj mi w nogach.
No, on tak trochę wibruje, bo też ma takie koła z kostkami.
Mhm.
I przez to też tak wibruje.
To jest dla mnie dobra dawka adrenaliny.
O, lubisz... Lu...
Jakie koło, jakie koło, dziewczyno.
Ale to koło byśmy na łące spróbowali. Na łące. O, patrz, tutaj taka dobra łąka jest. Nie.
Razem w dwójkę, co?
No, w dwójkę też możemy.
Takie rzeczy robisz?
Chodź, spróbujemy. Zobaczę, czy...
O ja pierniczę.
Tylko idź, idź do przodu, tak całkowicie, jeszcze. Jeszcze zobaczymy.
Kurde, jakie tu pozycje.
Czy to, <laughs> czy to pójdzie na koło.
<laughs> A gdzie tu się trzymać, tu?
No, na przykład tak. Czekaj.
Dobrze to wy...
Myślałam, że Julka jeździła z Kubą na kole, ale okazuje się, że nie. Więc trzeba to zmienić, ale na K T M-ie.
No.
Boże, tu jest dobrze, tu jest dobrze.
<laughs> Dobra, widzisz, teraz będzie ci, będziesz miała mniej adrenaliny jeżdżąc na dwóch kółkach.
Jak? Jakie mniej?
Ale właśnie, po co się uczyć na dwóch kołach jeździć, jak można od razu na jednym?
No nie?
Nie no, ludzie.
Nie no.
Czy ci takie boczne zamontować jeszcze?
No.
Ej, ale już będziesz umiała normalnie na spalinowym motorku jeździć. Ale tu jest idealny rozmiarowo motocykl na ciebie, dosłownie.
Właśnie myślałam, że będę spadać. Ostatnio dziadek chciał mnie na rower zabrać i miał takie duże elektryki.
No.
Nogi mi tam wisiały i nie pojechałam na rower.
Serio?
No.
To są problemy małych ludzi, widzicie? Ale jest bardzo dużo zalet. Na przykład w miejscu w samolocie ja się mogę rozłożyć. Tak, ja, sobie, ja zawsze leżę praktycznie.
No tak.
Tak wiecie, dam sobie nogi gdzieś na okno i się tak położę i leżę. A jak ktoś jest taki wielki, dwa metry. Boże, to musi być straszne.
I tańsze buty, tańsze buty są.
No.
Ja mam już wysoki puls.
Teraz będzie wiesz.
Dobrze, adrenalinka w życiu jest, wiesz, potrzebna. Brat ci nie zapewni takiej atrakcji.
To dobrze, to dobrze. Mogłaś autem driftować, wiesz co?
No, w przyszłości planuję, planuję.
Tak?
Tylko muszę się dobrze nauczyć.
Dobrze, że nie oszalał do końca i przynajmniej Mustanga ma jeszcze w gazie, a nie, a nie elektrycznego.
Jeszcze.
A on ci dawał driftować yy, Mustangiem, nie? Czy nie?
Dał się przejechać.
A, przejechać.
O, ale pozwolił dodać gazu, czy...
O, wiesz. Ja tam lekko dodałam ten... <gasps> Spokojnie, spokojnie.
A miałaś prawko wtedy?
Loko.
Okej.
<laughs>
Okej, czy...
To był, wiesz.
To jest dobra odpowiedź.
Tak.
Hmm.
<laughs> Bez komentarza.
Mam kolejny challenge dla ciebie teraz.
O Jezus.
I będzie nim, my będziemy jechać obok ciebie elektrykiem, bo na twoja po prostu prędkość jest mega slow. <laughs>
Ile hejtu!
I po prostu będziesz próbowała dodać trochę więcej gazu, żeby dotrzymać nam tempa, dobra? Bo wiesz, tempo jest, no trzeba nad nim popracować.
A co, trzy to jest jeszcze wyżej? Się daje trzy?
No, trzy jest wyżej, ale
Czy jeszcze, jeszcze czwórka nawet jest.
E.
no, to to nie jest dwubiegowy. <laughs>
<laughs> Myślałam, że tylko dwa.
No.
Ja chyba jestem max dwa, co? Dwubiegowa.
Czy dwubiegunowa.
Cześć, to i to.
<laughs> Zajebiste, zajebiste. Hapsło go na koło.
O! Hapsło.
Będzie z Julki Rider?
Będzie.
Będzie.
Tylko wszystko trzeba wytrenować, wypracować.
Dokładnie tak.
Ale z takim nauczycielem jak ty to...
Na pewno.
Ja na przykład kiedyś na przykład chodzić nie umiałem, ale <laughs> pokazałaś mi, jak się to robi i teraz nawet umiem biegać.
No, widzisz? Jak Guwer przyjedzie na miejsce tutaj, to będzie dumny z siostry.
Zbrodni. No.
Jak to się zapina?
Chodź.
O, teraz patrzcie, kobiety się tu zapinają.
Boże, ej, <laughs> to jest tragiczne. No to dobra, wbij sobie sprzęgło, jedynka w dół. Troszkę gazu.
Uh! Ja pierniczę. O ja pierniczę.
Troszkę gazu.
Ile? Wow! To nie dla mnie, co to jest?
Daj. <laughs>
Tylko weź tak mocniej kierownicę trzymaj, tak wiesz, usztywnij się troszkę.
Usztywnij się. Zesztywnij. <laughs>
<laughs> Ze strachu.
Nie no.
O!
To już był taki bardziej start niż pójście na koło, nie?
No.
Nie?
O!
O!
Poszła, poszła na koło, widzowie. Pierwsze oderwanie e, przedniego koła za nami, więc teraz będzie już tylko lepiej. O!
Patrz, tu w ogóle dwie nogi miała.
Aha.
Zajebiście!
To było dobre, nie?
No.
I w busa.
Czy w Audi?
Hej.
<laughs> Ej, patrz, ale ona to robi ogólnie tak, że stoi, trzyma sprzęgło, dokłada drugą nogę na podnóżek i puszcza sprzęgło.
Tak, no.
<laughs>
Daj mu, daj mu!
Ale komu?
Nie no, dobrze.
O to chodzi, widzowie, o to nam chodzi, pokazuj.
O tym właśnie pomyślałem, ale, ale na szczęście tylko na myślach się skończyło.
Siatkę raz. No.
O! Widziałaś? To było dobre.
Aha, aha.
Właśnie coś takiego.
Co, dobrze było, nie?
Było dobrze, no. A spróbuj jeszcze więcej gazu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, tyle. Jeszcze więcej! Pamiętaj, to możesz katować, bo to nie twoje.
Co mogę?
Możesz katować, bo to nie twoje.
Już mnie ręka boli. Ja pier...
No a jak było tak właśnie, to było tak straszne, czy...
Śmieszne to było.
Ale, ale no co, podoba się, czy...
Było, było dobre. Chyba lepsze niż jeżdżenie w tom i we w tom. Tu jest trawa, tu jest bezpiecznie.
Większy... Większa adrenalinka.
Jak ty tak jeździsz? Przecież już mnie ręka boli.
Już mam wprawę, ale co?
piętnaście treningów w tygodniu i wszystko da się zrobić.
Dokładnie tak. Ale nie, no już kurde, szczerze mówiąc, na początku w ogóle nie jeździłaś, a teraz już podniosło się koło.
O, widziałaś? Było dwa dobre, dwa dobre były.
No. No właśnie.
Jest to udokumentowane.
Ale co, adrenalinka jest?
Kurde, nie.
Jak to robisz, czy nie?
Większe chyba z tobą było na kole.
Tak?
Jezus Maria.
<laughs>
Przez kierę wypadnę czy nie? A tutaj? Tu chyba nie.
Nie, nie.
No, jesteśmy jeszcze.
No zaraz będę.
No, tylko właśnie Julka, Julka się wywróciła i ją, kurde, boli ręka i...
Wybaczcie?
No i ręka ją coś boli. Nie wiem, czy nie złamana.
Eee, wkręcę.
Nie wkręcam. Za poważnym człowiekiem jestem do takich rzeczy.
Dobra.
<laughs> Dobra, Grzechu, to nie było szansy, żeby się na to nabrać, wiesz?
Dobra. Fake. Fake.
Tylko muszę jeszcze umyć motorek, bo jest cały w błocie.
Dobra, to dawaj.
Dawaj, przyjedź, to skatujemy go jeszcze.
Ty jeba, wywróciła się.
Holy moly.
Ej, kiedyś mówiłaś, że się nie wywracasz.
Hamulec źle działa. O fuck. Co teraz? Nie! Dobra, Honda działa. Honda działa, to jest najważniejsze. To jest, kurde, widzowie, najważniejsze.
A ty działasz?
Ja działam. Holy ba. Ty, bo kurwa kierownica się przekręciła. Pomóż mi.
Widzowie, idziemy ocenić straty po wielkiej glebie. O kurde, chopper.
No, nie jest dobrze. Właśnie chopper jest w drugą stronę Grzechu.
Teraz be... No w sumie może tak.
Dobra, widzowie, jedziemy teraz na taką prostą drogę tam, kawałek i przewiozę Julkę, tak o.
Ja się boję, się boję.
<laughs>
Na, dwa... Na dwóch czy...
Tak o, no.
Tak o.
Zobaczymy. Dobra, dawaj Grzechu. Wiecie, Julka, jak wrażenia?
Jak to się ściąga?
Od tyłu.
Myślałam, że zlecę po mnie.
Ściąga się... Kurwa, Grzechu, przestań! Po prostu ja już wiem, co on myśli.
Ale skąd wiesz, czego ja się śmiałem?
Bo ja to wiem, no. Ściągnij gogle od tyłu.
Nie!
No przecież...
Ja się śmiałem, bo się przypomniałem. To ten pan tak się dziwnie tak na mnie popatrzył.
No
<laughs>
No nie, no nie, no bo on się...
tak.
Wiesz co, odjeżdżamy.
Grzechu, przestań. Ale jak? Bo ja mam wrażenie, że na tobie to nie robi Julka jakiegoś wrażenia.
Ja myślałam, że polecę, dziewczyno.
Tak myślałaś?
No tak czułam, tak.
Ale nie przesuwałaś się, to jest gripper, on mocno trzyma.
Ale co, podobało ci się?
Śmiesznie było.
Ale śm...
Masz trochę siły, że się utrzymujesz.
śmiesznie to znaczy, że fajnie, czy że...
Fajnie, śmiesznie, fajnie.
Bo nie widać, jakbyś się śmiała.
Nie do śmiechu. To o życie walczę.
Jezu. Ja nie dam rady. Ona tak mało waży. Ja jeździłam na kole na przykład z Kicksterem, który waży sto piętnaście kilogramów, że teraz Julka to tak jakbym po prostu miała na sobie plecak i tyle.
Piórko, piórko.
No serio.
No.
I ty powiedziałaś, że czterdzieści pięć waży, czterdzieści siedem?
No siedem.
No.
Jakbym...
Kurde, to już chyba za dużo informacji o niej. Ile ma wzrostu, ile
Tak?
No.
waży.
Jeszcze rozmiar buta też był.
Już mogę ją <laughs> zlokalizować.
No właśnie, no właśnie.
Ej właśnie, już był rozmiar buta.
Prze, przesada.
Po tych informacjach stalkerzy.
Jeszcze...
Prześwietlenie.
A, a jaki masz numer telefonu?
Wiesz, <laughs> już, już był kiedyś w internecie też.
<laughs> Serio?
I dzwo...
Jakub podał sobie content znalazł, wiesz? I podał mój numer.
Co ty gadasz?
I musiałam...
A pamiętam, pam... widziałem ten jakiś odcinek.
I musiałam zmienić numer.
Serio?
Tragedia, no debil.
Ej, nie oglądałam, muszę obejrzeć. I co tam się działo, powiedz.
Ja tak...
Ty tak dzwonili do mnie. Ja mam teraz dalej dwadzieścia trzy tysiące wiadomości na es em esie.
O kurde.
Nie musiałam kartę wyjąć, bo telefon wybuchł prawie.
Serio?
Tragedia.
A odbierałaś od kogoś?
No, na początku odebrałam, bo nie wiedziałam, że coś tam.
I co mówili?
To Julka? Nie. Nie, to nie ja.
<laughs> No, kurde, Kuba to ma dobre żarty jednak, co?
Straszne.
Widzowie.
Nie!
<laughs>
I teraz musimy uważać, bo nam się nie udał prank na nim, to teraz on przyjedzie i nas sprankuje.
Nie, teraz widzowie, w następnym odcinku podaję Grzecha numer, będziecie dzwonić.
Pewnie już tam... Nie. Nie, właśnie.
Także robimy content.
Przypał widzowie, przypał widzowie, ale szybka ewakuacja.
Było blisko.
Ej, ale ty mnie nie widziałaś, co nie?
Nie.
A ja tak stoję, macham, macham. Już ich z daleka widziałem.
Zestresowało mnie to.
No, mnie też.
Widzowie, patrzcie, kto tutaj przyjeżdża.
Ja pierniczę. Ja z nią wsiadam, to jest wariatka.
Bałaś? Tak?
Kuźwa.
Jeździła ze mną już na kole na K T M-ie.
Tak?
I to całkowity pion.
Zawał?
Mój puls sto sześćdziesiąt.
Zawał?
No.
Ja myślałam, że po kręgosłupie.
Całkowity pion? Mogłaś przycierkę ręką zrobić.
O, pewnie.
Tak chodź, asfalt.
Nie, nie, ja się trochę boję, wiesz.
Cześć Grześ, przystojniaku.
Dawno, dawno się nie widzieliśmy.
No kurde. Przycierka głową?
Co ty robisz?
No czekaj, kurwa!
Daj się rozgrzać.
Ja się zestresowałam!
Bozi, bozi.
No.
Julka, umiesz tak?
Nie, ja wolę, ja wolę ten roleplay.
No, dobry ten trik, dobry.
Nice.
Dobra, widzicie, przyjechał tutaj rodzony brat Julki.
Tak?
Kurwa,
Potwierd-, pot-, właśnie,
Chyba.
kaskader.
Julka, potwierdzasz to?
Ła!
Kaskader działa?
Ła, nie łopie!
Działa? Jest git.
Jezus
Boże!
Dobra.
Maria. Ja już się nie dziwię, dlaczego Julka jest chamska dla ciebie.
Rodzeństwo.
O!
Ona ogólnie taka się urodziła.
Hej.
Dla mnie jest miła.
Bo się dopiero poznała. <laughs>
<laughs> Dobra, jedziemy. Niech zostanie tak, jak jest. No. W sferze moich marzeń.
Julia zmienia biegi i ty.
Chłopie zmienia biegi.
Jak ona wszystko w automacie ma.
O, jak ona już na kole jeździła.
Ta, zapierdziela?
Tak.
Walisz ze sprzęgła?
No serio jeździła na kole.
To nie wciśnij nożnego, fajnie jest. Fajnie ta Honda idzie.
No i właśnie, Guwer, mam pytanie. Kto w tym roku będzie miał pierwszą siedemnastkę? To nas <laughs> najbardziej tutaj emocjonuje.
Ja już mam w dupie. Ja się w tym roku poddaję.
Weź!
<laughs>
Julia, możesz to wygrać w tym roku.
Wygram to, tak czy siak.
Dobra, dawaj.
Ja.
Daj mu!
Pokaż skilla. Dla widza i dla Guwera.
Opa, nawet odpalić umie.
Odpali!
Kurwa, odpaliła! Ja pierdolę! Dawaj, Julka!
Ej!
Ja się boję widowni!
Ej, co to za pozycja? Ej, Guwer, strasz!
Dawaj, kurwa!
O!
O kurwa, ty, poszła.
Dobre?
Dobrze.
Dobrze! Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Szarpnij kierą do góry, kur...
No ciągnij do siebie.
Zapierdol!
Ja pierniczę, dajcie spokój.
Ale pójdzie, ale teraz pójdzie.
O, podniosę.
Wyrwała.
Ale było lepiej, przysięgam.
<laughs> Lepiej nie będzie.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze jedna próba, tak? Jeszcze...
Replay. O!
Więcej gazu!
Jeszcze! Noga na hamulcu. <laughs> Ło!
O, widzisz?
Widzisz? Daję czadu.
Poszła, poszła. Dobry wariat.
Ale...
Ej, to jest w jej rozmiarze w ogóle, kurwa, nie?
No, pod nią idealnie.
To jest idealne pod nią, może kupisz jej na urodziny.
Pasuje.
I co, jak wrażenia?
Kozak jesteś.
Dzięki, dzięki.
<laughs>
<laughs> No dawaj, no dawaj.
Dawaj dużo gazu.
Jak najwięcej teraz.
Nie no, tu już nie.
Dużo, dużo.
Tutaj?
No tak.
Zdążysz.
Jeszcze masz dużo.
Ej, ale to takie dobre starty ma te, co nie, Guwer?
No, taktyczne takie.
No.
Tak jak ja się uczyłem wtedy, też taktycznie. A dzisiaj jeżdżę, może Surrona kupi po odcinku.
No. Moim zdaniem powinien się jeszcze pod...
No, ale skręcać kurwa nie umie ty.
Umie skręcać, też jej tego uczyliśmy w pierwszej kolejności.
Ósemki robiła.
<laughs> Się patrzy.
I co ja mam zrobić?
No skręć!
Nie, nie, tu Audi stoi.
<laughs> Ale pierwszy.
Nauka jazdy Guwera. Guwer, teraz ty jeszcze. Pokaż Julce, jak to się robi.
Czekaj, nożny! Ja nie umiem na takich rzeczach. Jak ci się jeździ motorem?
Witam. Wolę Audi automat. Pozdrawiam.
Surron elektryk, nie?
No, no, ale ty mnie wziąłeś na off-road.
Julka, zhejtuj elektryki.
Widzisz? Nie, są fajne.
Zhejtuj.
Nie mogę, teraz tu stoi on, teraz nie mogę.
A, zobaczy dopiero na filmiku.
<laughs> Jak pojedzie.
Są najlepsze. Patrzcie, nawet sami mają dwa.
Wydaje, wydaje ci się.
Moim zdaniem Julka poradziła sobie świetnie, biorąc pod uwagę, że to był jej pierwszy raz w życiu na spalinowym motocyklu i popróbowała swoich sił na jednym kole, zaraz po tym jak się uczyła w ogóle jechać na wprost i skręcać. Więc tutaj myślę, że...
Chyba stawianie na kole chyba było lepsze niż jeżdżenie.
Tak?
Zmienianie biegów, no ludzie.
Zwykła jazda jest za nudna dla niej. Ona musi iść na innym
Tak, ja
No.
kole.
adrenalinę.
Czyli najbardziej ci się podobało, jak jeździłyśmy razem.
No.
<laughs>
Ale nie na tym fioletowym.
Nie, na fioletowym?
Nie, ten, nie, na czym jeździliśmy?
Na czerwonej.
Na czerwonym jeszcze jeździłyśmy.
No, i tam było bezpiecznie.
To było... Tak? Ale na fioletowym było też chyba okej. Bo nie spadałaś, no.
No było dobrze, ale myślałam, że lecę.
Wysoko było koło, nie?
Myślałam, że lecę.
No, a tu jednak hamulczyk, hamulczyk działa, widzowie. Hamulczyk działa. Dajcie znać w komentarzach, jak waszym zdaniem Julka sobie poradziła. A my się z wami już żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!